Aby za, zachować te zasady demokracji i równości, taka debata powinna się odbyć z, przy uczestnictwie wszystkich liderów partii politycznych wystawiających swoich kandydatów do Sejmu dziewiątego października.
Proszę Państwa, bo tutaj chodzi nie tylko o to, że ludzie są ignorowani, że ignorowany jest Janusz Palikot przez establishment polityczny, że nasza partia jest ignorowana, ale ignorowane są problemy, jakie ze sobą niesiemy. Te wszystkie problemy, które w, w ubiegłej kadencji zostały zupełnie niezauważone albo niedocenione, pominięte. Reprezentujemy ludzi, którzy są nieobecni, którzy są nieobecni w społeczeństwie, którzy są nieobecni w polityce. Dlatego musimy jak gdyby pokazać, że takie spotkanie jest konieczne i stąd jest to miasteczko.
Proszę Państwa, Platforma Obywatelska ma w swojej nazwie słowo obywatelska. W ruchu Palikota, który jest prawdziwym ruchem, który zrodził się rok temu, to społeczeństwo obywatelskie jest obecne. I tak jak powiedziała przed chwilą Anna Grodzka, my mamy bardzo wiele spraw, które chcemy w Sejmie załatwić. Każdy z nas, tu są kobiety, tu są mężczyźni, tu są geje, tu są osoby heteroseksualne, tu są młodzi, tu są starsi, tu są przedsiębiorcy, tu są studenci. Każdy z nas niesie ze sobą ważny temat, który chcemy prezentować w Sejmie, chcemy prezentować w publicznej debacie. I debata Tusk-Palikot jest tylko przykładem ograniczania szerszemu spektrum obywateli i, i tematów dostępu do debaty. I dlatego jej żądamy, bo wierzymy, że taka debata Janusza Palikota i Donalda Tuska otworzy polskie media i polskie społeczeństwo na debatę o problemach społecznych i prawdziwych problemach tego społeczeństwa.